Rozdział 10. Oczekiwanie w Wenecji. 1536-1537. W Wenecji pielgrzym był w tym czasie zajęty dawaniem ćwiczeń i innymi rozmowami duchowymi. Najbardziej wybitne osoby, którym udzielał ćwiczeń, były następujące: magister Piotr Contarini, magister Kasper de Doctis oraz pewien Hiszpan nazwiskiem Rosas. Był tam też inny jeszcze Hiszpan, który zwał się Oces. Przestawał on często z pielgrzymem, a także z biskupem z Ceuty. I chociaż miał on trochę ochoty na odprawianie ćwiczeń, to jednak nie podejmował się tego. Ostatecznie postanowił przynajmniej je zacząć. Potem, po 3 lub 4 dniach ćwiczeń, wyjawił on pielgrzymowi swoje uczucia. Wyznał mu swój lęk, aby go w ćwiczeniach nie nauczono jakiejś błędnej nauki, bo ktoś mu tak o tym opowiadał. I dlatego przyniósł z sobą pewne książki, aby się do nich uciekać, gdyby go chciano w błąd wprowadzić. Odprawił on jednak ćwiczenia z wielkim dla siebie pożytkiem i w końcu zdecydował się naśladować rodzaj życia pielgrzyma. On też był tym, który umarł pierwszy z wszystkich towarzyszy. W Wenecji miał pielgrzym do zniesienia inne jeszcze prześladowanie, ponieważ było tam dość ludzi, którzy twierdzili, że został on w Hiszpanii i w Paryżu spalony na stosie in effigie. Sprawa zaszła tak daleko, że przeprowadzono proces, a wyrok wypadł na korzyść pielgrzyma. 9 jego towarzyszy przybyło do Wenecji z początkiem roku 1537. Tu podzielili się na grupki, ażeby służyć w różnych szpitalach. Po 2 lub 3 miesiącach udali się wszyscy do Rzymu, aby otrzymać błogosławieństwo na podróż do Jerozolimy. Tylko pielgrzym nie poszedł, a to z powodu obawy przed doktorem Ortisem i nowo mianowanym kardynałem Teatynem. Towarzysze wrócili z Rzymu, niosąc przekaz na 200 lub 300 dukatów, które im dano jako jałmużnę na przejazd do Jerozolimy. Oni jednak nie chcieli ich wziąć, chyba tylko w formie przekazu. Potem, nie mogąc udać się do Jerozolimy, zwrócili je tym, od których je otrzymali. Towarzysze wrócili do Wenecji tak samo, jak z niej wyruszyli, to znaczy pieszo i żebrząc, ale podzieleni na 3 grupy w taki sposób, że zawsze byli razem przedstawiciele różnych narodowości.
W Wenecji ci, co nie byli kapłanami, otrzymali święcenia kapłańskie, a pozwolenia na to udzielił im nuncjusz papieski w Wenecji, późniejszy kardynał Verallo. Wszyscy zostali wyświęceni ad titulum paupertatis, złożywszy śluby czystości i ubóstwa. Tego roku nie odpływały okręty na wschód, bo Wenecjanie zerwali stosunki z Turkami. Widząc, że nadzieja przejazdu oddala się od nich, rozeszli się po terytorium weneckim z zamiarem wyczekiwania przez rok, jak to było postanowione. Jeżeli termin ten upłynie i nie będą mieli możliwości przejazdu, udadzą się do Rzymu. Pielgrzymowi wypadało wędrować z Fawrem i Lainesem do Vicenzy w końcu lipca 1537 roku. Tam znaleźli poza miastem pewien dom bez drzwi i okien. Spali w nim na garści słomy, którą sobie przynieśli. Dwaj z nich chodzili zawsze żebrać w mieście dwa razy dziennie, lecz przynosili tak mało, że prawie nie mogli się z tego utrzymać. Zazwyczaj jedli trochę chleba ugotowanego w wodzie, jeśli go mieli. Ten zaś z nich, który pozostawał w domu, zajmował się gotowaniem. W ten sposób spędzili tam 40 dni, poświęcając się tylko modlitwie. Po upływie tych 40 dni przybył do nich magister Jan Kodure i wszyscy postanowili zabrać się do głoszenia kazań. Szli więc wszyscy czterej na różne place miasta i tam w tym samym dniu i o tej samej godzinie zaczęli swoje kazania, krzycząc na początku bardzo głośno i zwołując ludzi wymachiwaniem czapką. Te kazania narobiły dużo szumu w mieście. Wiele osób dało się pociągnąć do pobożności, oni zaś mieli obfitość wszystkiego, co jest potrzebne dla ciała. Podczas tego okresu, gdy był w Vicenzy, inaczej niż to było w Paryżu, miał pielgrzym wiele wizji duchowych i wiele, i to prawie stale, pociech. Szczególnie zaś, kiedy zaczął się przygotowywać do kapłaństwa i do odprawienia mszy świętej. We wszystkich też tych podróżach otrzymał wielkie łaski nadprzyrodzone, podobne do tych, jakie miewał zwyczajnie w Manrezie. Kiedy jeszcze przebywał w Vicenzy, dowiedział się, że jeden z towarzyszy, który znajdował się w Bassano, był śmiertelnie chory. W tym czasie on sam też był chory na febrę.
Niemniej puścił się w drogę i szedł tak szybko, że Favre, jego towarzysz, nie mógł za nim nadążyć. W czasie tej podróży, w końcu sierpnia 1537 roku, otrzymał od Boga zapewnienie i wyjawił je Fawrowi, że ten chory towarzysz nie umrze z tej choroby. I kiedy przybyli do Bassano, chory doznał wielkiej pociechy i szybko wyzdrowiał. Potem wrócili wszyscy do Vicenzy i przez pewien czas pozostawali tam wszyscy w liczbie 10. Niektórzy z nich chodzili prosić o jałmużnę po wioskach w okolicy Vicenzy. Potem, kiedy skończył się ten rok, a podróż do Palestyny okazała się niemożliwa, postanowili udać się do Rzymu. Także i pielgrzym razem z nimi, ponieważ poprzednim razem, gdy towarzysze poszli do Rzymu, tamte dwie osoby, których się obawiał, okazały się im bardzo życzliwe. Szli do Rzymu podzieleni na 3 lub 4 grupy w końcu października 1537 roku. Pielgrzym szedł z Fawrem i Lainesem i podczas tej drogi Bóg szczególnie go nawiedzał. Po przyjęciu święceń kapłańskich postanowił, że przez rok nie będzie odprawiał mszy świętej, przygotowując się do niej i prosząc Matkę Najświętszą, aby go chciała przyłączyć do swego Syna. Pewnego dnia, około 15 listopada 1537 roku, gdy był w pewnym kościele o kilka mil od Rzymu i modlił się, poczuł taką zmianę w duszy i ujrzał z tak wielką jasnością, że Bóg Ojciec przyłączył go do swego Syna Jezusa Chrystusa, iż nie odważyłby się nigdy wątpić o tym, że Bóg Ojciec przyłączył go do swego Syna. A ja, który piszę te rzeczy, powiedziałem do pielgrzyma, kiedy mi to opowiadał, że Lainez, według tego, co słyszałem, opowiadał to z innymi jeszcze szczegółami. A on mi odrzekł, że wszystko, co mówił Lainez, było prawdziwe, bo on sam już nie pamięta tego w szczegółach, ale pewny jest, że wtedy, kiedy to opowiadał, mówił tylko prawdę. To samo powiedział mi też i co do innych rzeczy. W tej drodze do Rzymu powiedział do swoich towarzyszy, że widział okna zamknięte, przez co chciał im dać do poznania, że będą mieli do zniesienia wiele przeciwności.
Dodał także: trzeba, żebyśmy się mieli na baczności i nie nawiązywali rozmów z niewiastami, chyba tylko z bardzo wybitnych rodzin. Żeby w tej sprawie coś jeszcze dodać, to magister Franciszek Ksawery spowiadał w Rzymie pewną niewiastę i odwiedzał ją kilka razy, aby z nią rozmawiać o rzeczach duchowych. A potem wyszło na jaw, że ona jest w ciąży. Ale Pan nasz zechciał sprawić, że wykryto tego, który dopuścił się tej niegodziwości. Coś podobnego przydarzyło się też Janowi Kodurowi z jedną jego córką duchowną, którą przyłapano z jakimś mężczyzną.